Nowa Toyota Corolla na rok 2026 to samochód, który przyciąga uwagę od pierwszego spojrzenia. Jej nowoczesny design łączy elegancję z dynamiką, a linia nadwozia jest smukła i aerodynamiczna, co poprawia nie tylko wygląd, ale również osiągi. Z przodu samochodu uwagę przyciągają charakterystyczne reflektory LED, które nadają Corolli nowoczesny i wyrazisty wygląd. Całość została zaprojektowana tak, aby łączyć estetykę z funkcjonalnością, a każdy detal nadwozia świadczy o dopracowaniu i jakości wykonania, do której Toyota zdążyła nas przyzwyczaić. Wnętrze nowej Corolli to połączenie komfortu i technologii. Kabina została zaprojektowana z myślą o kierowcy i pasażerach, oferując przestrzeń, która pozwala cieszyć się każdą podróżą, niezależnie od dystansu. Nowoczesny system multimedialny z dużym ekranem dotykowym zapewnia łatwy dostęp do nawigacji, mediów i funkcji samochodu. Toyota zadbała także o wysokiej jakości materiały wykończeniowe, które sprawiają, że wnętrze jest eleganckie i przyjemne w dotyku. Ergonomiczne fotele zapewniają wygodę nawet podczas długich podróży, a inteligentne rozwiązania, takie jak regulacja temperatury czy oświetlenie ambientowe, dodają wnętrzu luksusowego charakteru. Pod względem napędu nowa Corolla oferuje kilka opcji, w tym wydajne silniki spalinowe i nowoczesne jednostki hybrydowe, które łączą moc z ekologią. Dzięki temu samochód sprawdza się zarówno w miejskiej jeździe, jak i podczas dłuższych tras. Nowe systemy bezpieczeństwa, takie jak adaptacyjny tempomat, asystent pasa ruchu czy system automatycznego hamowania awaryjnego, gwarantują spokojną i bezpieczną podróż. Toyota nie zapomniała także o zaawansowanych funkcjach wspomagających kierowcę, które ułatwiają prowadzenie i minimalizują ryzyko wypadków. Corolla 2026 to również samochód, który wyróżnia się nowymi funkcjami technologicznymi. Inteligentny system łączności umożliwia sterowanie wieloma funkcjami z poziomu smartfona, a systemy rozrywki zapewniają przyjemną jazdę zarówno kierowcy, jak i pasażerom. Nowe rozwiązania w zakresie efektywności paliwowej oraz redukcji emisji sprawiają, że samochód jest przyjazny dla środowiska, a jednocześnie dynamiczny i oszczędny. Podsumowując, nowa Toyota Corolla na rok 2026 to samochód, który łączy nowoczesny design, komfort i najnowsze technologie. Jest idealnym wyborem dla osób ceniących bezpieczeństwo, wygodę i innowacyjne rozwiązania. Jeśli chcesz być na bieżąco z wszystkimi nowościami motoryzacyjnymi i poznawać szczegóły najnowszych modeli samochodów, subskrybuj mój kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego materiału i będziesz mógł odkrywać wszystkie innowacje, które oferuje Toyota i inne marki na rynku.